Z tej strony Ma4 Kijan i dzisiaj właśnie będziecie moje TikToka oglądali.
To nie jest zakaźne.
To będzie troszkę krótkie, dlatego potem jak obejrzycie mojego TikToka,
Mam po prostu alergię na wybielacz. Tak się mówi. Proszę jednak to zostawić. Dziś ja będę gotować, licho nie śpi.
to wpadacie na mój kanał i na mojego TikToka.
Wszystkim można się zarazić.
I dzisiaj będziemy robili, będziecie ze mną spędzali cały dzień, bo dzisiaj mam cały dzień na żółto jakby, nie?
W domu jest dziecko i osoby starsze. Jeśli będę miała produkty, błyskawicznie ugotuję pyszną kolację.
Rozumiecie, żółto.
Nie takie rzeczy dzieją się na świecie.
No to ja nie mam dnia na żółto, nic nie mam, ale
Zdobyłaś telefon? Niewiele brakowało. Czyli, że go nie masz, działaj dalej.
zaraz wam pokażę. Wiem czemu, wiecie czemu mam okładkę aparatu, bo mi się włączył aparat, a ja nagrywam na YouTube'a. Zawsze jak nagrywam na YouTube'a, od teraz to mi się już pokazuje od aparatu, więc
Pani Alex, mogę czymś służyć? Nie. Znam się na kuchni i na higienie.
zaraz do was wrócę i pokażę wam TikToka. Wpadajcie na niego, zobaczcie.
Przyjemnością. Chętnie zajmę się innymi przedmiotami.
Okej, jesteście na moim TikToku, wpadajcie Majusia 1 2 4 7 4, mój profil.
Nie ma potrzeby, rób swoje.
Zobaczcie sobie moje filmy.
Braciszku, coś się stało? Nie.
I like big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, and the city boys.
Czy możesz pogotowali pomidory?
I like the pretty boys with the bow tie. Get your nails did, let it blow dry. I like a big beard, I like a clean face. I don't discriminate. Come and get a taste.
Ani
Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings, and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car.
What? Sorry, just quickly. What if it's da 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 down, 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 da da.
Promise my dear, but nothing above ya, above ya. Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, oh how you do me. Kiss me, kiss me, say that you miss.
Byłaś moją Tinder love. Chciałem cię na jedną noc. Nie wiedziałem, co jest co. Ona mówi do mnie: chodź.
Moje życie także. Musisz się z tym pogodzić.
I like big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, and the city boys. I like the pretty boys with the bow tie. Get your nails did, let it blow dry. I like a big beard, I like a clean face. I don't discriminate. Come and get a.
Co za koszmar.
Byłaś moją Tinder love. Chciałem cię na jedną noc. Nie wiedziałem, co jest co. Ona mówi do mnie.
Chodź.
Smakują cudownie.
Byłaś moją Tinder love. Chciałem cię na
Pani Wadliwa. A pewnie. Włóżcie danie do piekarnika, a ja idę napić się kawy.
Okej, widzieliście mojego TikToka, jak było przed chwilą na ekranie. Teraz idziemy do kuchni.
Nazan, zaraz mu pani poda. Lubię czarną.
Jestem akurat na działce, więc jest na pewno dobrze. Zaraz wam odwrócę kamerę, wam pokażę dwór, tylko coś słońce jest. Opa. To jest dwór, przez okno wam pokazuję. Tam jest furtka, tam dom jest taki. I to tam, poczekajcie, to tam właśnie mamy. Jakby wiecie. Tak mam nadzieję, że wiecie. Chłopaki, moi koledzy Mariusz i Sebastian. Tam oni też nagrywają na YouTube, więc niedługo tak będzie. Okej, muszę wam coś powiedzieć. Jeśli wam się podobało, dajcie suba i łapkę w górę i dzwoneczkiem z dzwonkiem. Pa!